Tegoroczny minimundial rozpoczął się od wyjątkowej eliminacji. Z okazji jubileuszu dziesięciolecia wstąpienia Polski do Unii Europejskiej organizatorzy turnieju postanowili, że najbliższa tej daty i równocześnie pierwsza w tym roku uzyska statut europejskiej. Stąd flaga Unii, stąd dołączenie do drużyn z Dobrej, Szczecińskiej i Nowego Warpna zespołów z Kołbaskowa. W ten sposób skompletowano przygraniczne gminy tej części regionu, które jeszcze dziesięć lat temu stanowiły granicę między Polską a demokratycznym i wolnym światem. A potem do boju w sumie ruszyło aż czternaście ekip. Wszystkie spotkania sędziowali młodzi piłkarze Pogoni Szczecin. Mecze obserwował i talentów szukał Włodzimierz Obst. Najważniejsze, że obok dobrej zabawy czysto piłkarskiej potrafiono także zająć się młodzieżą i bawić się nią na wesoło.
Konkurs przeprowadziła także Komenda Wojewódzka Policji. Konkurs rysunkowy, w którym uczestniczyć mogą nie tylko piłkarze zgłoszeni do minimundialu. I o dziwo nagrody otrzymali wszyscy.
Kibicowanie jest przede wszystkim tym, czym jest zachętą do gry dla piłkarzy. Czyli zachęcajmy, yy, grajmy razem z piłkarzami i impreza jest w ogóle ekstra, ta, która jest tutaj.
Rysujemy tak jak w ubiegłym roku, ale w tym roku konkurs będzie także przedłużony nieco dla tych, którzy nawet nie mogą wziąć udziału w minimundialu i nagroda rzeczywiście fajna. Pojawi się praca w waszym kalendarzu, w kalendarzu, w którym na ogół są piękne policjantki, fajni policjanci, no i teraz jeszcze coś z minimundialem.
Oczywiście, tak jak było mówione, najpiękniejsza praca, która zostanie stworzona podczas minimundialu, zostanie na pewno umieszczona w kalendarzu policyjnym, który jest co roku drukowany.
I tak jakby znienacka młodych piłkarzy odwiedzili starsi, świeżo upieczeni wicemistrzowie Polski w futsalu z Pogoni zero cztery.
Cieszymy się, że mogliśmy tutaj przyjechać, bo na pewno ka ka każda odmiana piłki nożnej nas, nas interesuje i chętnie oglądamy jakieś może młode talenty, które zdecydują się kiedyś przyjść na halę. No sezon dla nas się skończył, także, także czasu teraz jest myślę, myślę sporo, także na, na każdą taką imprezę bardzo chętnie będziemy przyjeżdżali.
W starciu Wybrzeża Kości Słoniowej z Rosją Ula Kołodziej popisała się klasycznym hat-trickiem. Zdobyła z rzędu trzy bramki w przeciągu niespełna trzech minut. To pierwsza taka sytuacja w historii minimundialu.
Nie no, czuję się bardzo dobrze, no bo to jest chyba mój jedyny wynik na takim turnieju, żeby strzelić aż trzy bramki i trzy z lewej nogi.
W półfinałach już zaiskrzyło na poważnie, bo gra toczyła się także o awans do wielkiego finału w Szczecinie. W grupie trzecio- i czwartoklasistów Wybrzeże Kości Słoniowej poradziło sobie z Kolumbią trzy do jednego, a Kostaryka przegrała minimalnie zero do jednego z Finlandią. W grupie pięcio- i sześcioklasistów Peru stworzyło piękne widowisko z Amerykanami. W regulaminowym czasie nie padła żadna bramka. Wystarczyła jedna dogrywka, a dokładnie dwie minuty i niejaki Nathan trafia dla Amerykanów, dając im finał.
Nie wiem, jak powiedzieć. No, cieszyłem się, że strzeliłem, ale to wszystko od moich kolegów. Oni zrobili wszystko.
W drugim półfinale też tylko jedno trafienie, tym razem jednak w regulaminowym czasie Finlandia pokonała Czechy. Oczywiście im bardziej walka nabierała rumieńców, tym bardziej zadowolone twarze mieli też dorośli, dzięki którym turniej został w tym miejscu zorganizowany.
Oczywiście, że warto było. Ja byłam święcie przekonana i wiedziałam już od dawna, bo sprawdzaliśmy pogodę na takim portalu Zarządzanie Kryzysowe i wiedziałam, że w tym dniu w Dobrej nie będzie padało. No i spełniło się, mamy piękną zabawę, wszyscy się dobrze bawią, no i oczywiście dużo, dużo emocji.
Ja się bardzo cieszę, bo dzieci, że grają i że się będą bawiły, to wiedziałem, że ich opiekunowie także będą to przeżywali, to okej, ale tych rodziców naokoło jest cały czas tak dużo, albo jeszcze ich więcej. Oni są coraz lepiej przygotowani. Widać wyraźnie, że to jest fajny, fajny sportowy dzień w Dobrej.
Bardzo fajny sportowy dzień. To, że są rodzice, że są dziadkowie, że jest rodzeństwo, ale też bardzo widzę, jak przeżywają dyrektorzy szkół i oczywiście opiekunowie tych drużyn, które przygotowywały dzieci do tego Mini Mundialu. I to jest piękne.
Najmłodsze pokolenie, które wychowujemy w duchu sportowym, ma maj zajęty piłką nożną i są wielkie emocje, ale ja bym tutaj chciał bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy dokładają się tu ze złotówkami, ze sponsorami. To oni podtrzymują tą imprezę przy życiu, dają szansę tym dzieciakom się wykazać, dają szansę nabycia takiego sportowego ducha rywalizacji, y, o czymś y, marzyć, bo każdy walczy na boisko i ma marzenia, że kiedyś będzie Millerem czy Pele.
Spotkania o brąz były pojedynkami z gatunku o wszystko. Zwycięzca zgarniał nie tylko medal, zapewniał sobie też wyjazd na finał do Szczecina. W gronie młodszych Kolumbia, szkoła podstawowa Rzędziny, walczyła z Kostaryką, podstawówką z Mierzyna. I działo się sporo.
Prawda, nie jest łatwo zagrać taki mecz o finał, bo no, to są równi rywale.
Ale mocno się rzuciliście. Bramka strzelona w czwartej sekundzie, jak widziałem. To chyba ustawiło mecz.
Tak, to tak. Strzelona bramka w czwartej sekundzie, naprawdę tak, ustaliła mecz.
W grupie starszej Peru uczniowie z Bezrzecza stworzyli widowisko, co się zowie z Czechami, reprezentantami Dobrej, w regulaminowym czasie po dwa. Potem niewyjaśniająca niczego dogrywka i rzuty karne. A w finale Wybrzeże Kości Słoniowej z Bezrzecza uporało się z Finlandią, z Kołbaskowa strzelając aż trzy bramki. Powiedz mi, najtrudniejsze spotkanie dla was było jakieś trudne?
To było zdecydowanie najtrudniejsze.
Dlaczego?
Mm, drużyna bardzo dobrze grała w mini mundialu. Mają dobrego napastnika.
W grupie starszej Amerykanie z Mierzyna nie sprostali Finom z Kołbaskowa. Przegrali po pięknym meczu zero do dwóch. Co było najfajniejszego w mini mundialu?
Yy, gole wpadały i wygraliśmy.
Powiedz mi, jedziecie do Szczecina i co? Co tam jesteście w stanie zrobić?
Yy, wygrać.
To końcowa klasyfikacja w obu kategoriach wiekowych. Przypominamy, że tylko z eliminacji w Dobrej do szczecińskiego finału awansowały po trzy najlepsze ekipy.
W mini mundialu bierzemy udział po raz trzeci. Jest to wielkie wydarzenie w życiu tych młodych ludzi. Są bardzo przejęci zawsze. Być może byli dzisiaj za bardzo przejęci, dlatego nie poszło im najlepiej. Cieszę się, że pokazali się z dobrej strony. Oni są też zadowoleni z udziału w tych imprezach i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy brać w nich udział zawsze.
To na zakończenie jeszcze nazwiska młodych piłkarzy wyróżnionych nagrodami indywidualnymi w tej eliminacji. Teraz przed nami mocny, wydłużony weekend. Kolejne eliminacje w piątek w Gościnie, w sobotę w Choszcznie i w niedzielę w Nowogardzie.